Cześć, tu Bork, retrogralnia, a dzisiaj pójdziemy w turbo. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam trochę poopowiadać o nowym automacie, jaki pojawił się w naszym Muzeum Gry i Komputery minionej ery, oczywiście we Wrocławiu. Tym automatem jest automat Segi Turbo OutRun. Ten automat wyhaczył na wolnym rynku Artur i właśnie dzięki niemu możemy się nim teraz cieszyć w muzeum. Oczywiście też dzięki naszym odwiedzającym, bo ten automat został zakupiony po prostu za muzealne pieniążki. Ten automat jest w naprawdę dobrym stanie, dlatego też nie byliśmy jedynymi chętnymi jako muzeum, żeby go kupić. Starała się o niego też inna jednostka organizacyjna w Polsce, ale na szczęście dzięki negocjacjom udało nam się, a właściwie Arturowi, spowodować, że ten automat Turbo OutRun znalazł się akurat we Wrocławiu. Automat ten jest naprawdę w dobrym stanie. Oczywiście widać, że jest to automat, który ma już swoje lata i widać na nim szereg śladów użytkowania. Był też, co widać już w niektórych miejscach, trochę podmalowywany, ale to generalnie o nim nic złego nie świadczy. Dla nas nawet lepiej, bo po prostu można go wstawić od razu do muzeum i bardzo dobrze wygląda. Jak wszystkie automaty w muzeum, również ten automat znajduje się w trybie free to play, czyli nie trzeba wrzucać do niego monet, by sobie zagrać. Z różnymi automatami bywa różnie. W jednych ten tryb można włączyć z prostego menu w bardzo łatwy sposób. W innych automatach są do tego wymagane przełączniki, pewne kombinacje. W niektórych w ogóle trybu free to play automatach nie ma i wtedy musimy jakoś omijać to, wyprowadzając wrzutnik monet, podłączając go pod jakiś inny guzik. Akurat w tym wypadku, jak dowiedziałem się od Artura, yy, tryb free to play można sobie wybrać z przełączników. Niestety są one w dosyć dziwnym miejscu, jest ich yy, dosyć sporo, więc <laughs> można się pomylić, ale udało się znaleźć instrukcję obsługi w internecie i jak najbardziej ten automat, jak wszystkie inne w muzeum, jest ustawiony w tryb free to play. Ten automat Sega Turbo OutRun generalnie wydawany był w trzech różnych wersjach. W największej swojej wersji generalnie było to prawie cały samochód. Oczywiście może przesadzam, że prawie cały samochód, ale po prostu taka buda symulująca samochód Ferrari, w którym jeździ się w tej grze. Była też wersja trochę mniejsza, o rozmiarach takiego dużego automatu oraz ta wersja, wersja najmniejsza, tak zwana wersja y, mini. No akurat jeśli chodzi o nasze muzeum, to ta wersja mini jak najbardziej nam odpowiada, no bo jest bardzo fajna, kompaktowa, nie zajmuje y, dużo miejsca, a i tak w środku znajduje się ta sama super fajna gierka.
Sama gra, jak i automat, to produkcja Segi z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego, gra Turbo OutRun, następca bardzo znanej i kochanej gierki Outrun z roku osiemdziesiątego szóstego. W tej grze siadamy za kierownicą Ferrari F czterdzieści, by przejechać się z naszą dziewczyną z jednego krańca Stanów Zjednoczonych, z Nowego Jorku, do drugiego krańca, do Los Angeles. Cała ta nasza wycieczka podzielona jest na szesnaście różnych etapów. Zaczynamy w Nowym Jorku, później jedziemy przez Waszyngton, Pittsburgh, a kończymy przejeżdżając przez Wielki Kanion i trafiając w końcu do Los Angeles. W przeciwieństwie do poprzedniej edycji tej gry, tutaj nie możemy wybierać trasy, nie ma na niej żadnych rozwidleń, po prostu jedziemy z punktu A do punktu B po kolei przez wszystkie etapy. Podczas jazdy towarzyszy nam dobra muzyka. W poprzedniej wersji gry w Outrunie można było sobie wybrać, jaką ścieżkę dźwiękową chcemy słyszeć w radio. Tutaj takiej możliwości nie ma. Do każdego kawałka trasy przypisana jest konkretna, y, ścieżka dźwiękowa. Samochodem kierujemy za pomocą kierownicy. Na dole mamy pedały, y, hamulca i gazu. Z boku mamy manetkę, która pozwala nam na przełączanie biegu wysokiego i niskiego, jeśli wybraliśmy, y, manualną skrzynię biegów, bo mamy do wyboru właśnie skrzynię biegów manualną i automatyczną. Z boku tej manetki znajduje się też taki duży czerwony przycisk, przycisk turbo, bo skoro gramy w grę Turbo OutRun, to rzecz jasna turbo powinno być dostępne. Po naciśnięciu przycisku turbo samochód przyspiesza. Po pewnym czasie turbo powoduje przegrzanie samochodu i później jest dostępne, wiadomo, kiedy samochód się ochłodzi. Jak to w Outrunie bywa, głównie ścigamy się tutaj z czasem, musimy zaliczyć w danym momencie kolejne checkpointy. Oczywiście jest też drugi przeciwnik, są nim samochody. Te samochody to Porsche dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Akurat tak to jest w tej Ameryce, że wszyscy mają Porszaki, tylko my jeździmy Ferrari. Mamy jeszcze jednego przeciwnika, który nie był dostępny w poprzednim Outrunie. Jest nim policja. Jeśli policja zacznie nas ścigać, możemy albo uciec używając turbo, albo po prostu musimy zepchnąć policjantów z drogi. Na automacie gra się naprawdę nieźle. Zresztą ogólnie recenzje tej gry w wersji automatowej są dosyć dobre. Również bardzo dobrze sprawdza się ta gra w wersji na Commodorka, też całkiem nieźle na Spectrum. Natomiast podobnież wersja na Sega Mega Drive jest okrutna, ale jeszcze tego nie sprawdzałem, może zrobimy to kiedyś w przyszłości. Jeśli jesteście więc posiadaczami Commodorka, Amigi, Spectruma czy nawet Atari S T, możecie sobie spokojnie tą grę przetestować w wersji komputerowej w domu. A jeśli chcecie pojeździć sobie na prawdziwej, dużej, fajnej kierownicy, to zapraszam Was serdecznie do naszego muzeum we Wrocławiu. Tutaj będziecie mogli pograć sobie nie tylko na tym automacie, oczywiście na, i na innych automatach, i na komputerach, i na konsolach, no i generalnie obejrzeć naszą sporą kolekcję dawnych gier i komputerów. Jeśli graliście w tą grę na jakimś komputerze, na konsoli, czy może na jakimś automacie, zostawcie komentarz na dole pod filmikiem. Jesteśmy ciekawi, czy ta gra Wam się podoba. Ja wracam do ścigania się. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie. Borg, Retrogralnia.